Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie. Tak jak widzicie, zima przybyła na Podkarpacie. Można powiedzieć pierwszy intensywny i od razu intensywny opad śniegu. I odsuwamy drogi gminne w miejscowości Żurawica. Jeździmy Masseyem 4270. Troszkę ten śnieg jest już tutaj rozjeżdżony, tam na tej drugiej drodze było go dużo więcej. Muszę się dość zwijać, dość streszczać, żeby jak najszybciej poudrażniać resztę jeszcze bocznych dróżek. Teraz przelecimy tylko te główniejsze. Na później zostają nam wszystkie boczne. Wczoraj zaczęliśmy coś tam odśnieżać jeszcze troszkę z tych bocznych dróg, gdyż te główniejsze mieliśmy zrobione wcześniej, żeby po prostu bo nie zrobiły się gdzieś jakieś zatory albo coś. Jest troszkę tego śniegu, jest tutaj dość, dość mocno wali spod pługa, nie jest źle, ciągnik daje sobie radę, mimo że nie jest jakiś ultra ciężki, gdyż jest to około 100-konny ciągnik, sześciocylindrowy, bez turbo. Bardzo, bardzo ekonomiczna jednostka, skrzynia mechaniczna z mechanicznym rewersem, bez półbiegów.
Jeszcze jak patrzyłem o północy, to ten opad śniegu był bardzo mały. Nie wyglądało to, że aż tyle napada. Ale tak jak widać, dało tego śniegu. Ale nie aż tyle, żeby drogi były całkowicie nieprzejezdne. Drogi odśnieżamy na szeroko. Ile się da, najszerzej w prawą stronę i w lewo, żeby samochody mogły się spokojnie minąć, wyminąć. Muszę zaglądać tutaj pod prawą stronę, bo mamy pług jest amortyzowany na płycie i po prostu zaglądam tak, żeby mniej więcej w środkowym położeniu płyty ustawić przedniego tuza, żeby on miał cały czas tyle samo i do góry, i do dołu ruchu, żeby mógł po prostu kopiować teren. Pług także jest wyposażony w gumę oczywiście, ta guma jest amortyzowana, także nie wszystkie, jeśli byśmy napotkali na jakąś przeszkodę, po prostu amortyzacja się poddaje i pług przeskakuje po górze. Jest to dobre na jakieś, jeśli gdzieś któraś studzienka ze studzienek wystaje, to wtedy on fajnie przez nią przeskoczy. Pług mamy szerokości 2,8 metra firmy Pronar. Tam jest chyba, jak się nie mylę, PUV 2800. Jest to ciężki pług, daje sobie radę fajnie. Zbiera ten śnieg do samego asfaltu. Jak to mówią, bardzo przyjemna robota.
Jest ślisko pod kołami, tak jak nie wiem, czy to odczuwacie, że po prostu ciągnik się naprawdę mocno ślizga. No ale tego materiału też na drodze jest. Popatrzcie, jakie bałdy tam się suną. O i właśnie tutaj jest koniec mojego odcinka. Ja się nawracam, jadę dalej i do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, na razie, cześć.